Bardzo możliwe, że za 2 dni polecę do Japonii. Jest to możliwe, a niepewne głównie dlatego, że w Japonii wciąż jest pandemia, jest naprawdę dużo restrykcji dotyczących wjazdów na przykład do Japonii z różnych państw. Jak możliwe, że wiecie, od 1 czerwca turyści również mogą teoretycznie polecieć do Japonii, choć póki co jest to tylko dla zorganizowanych grup chyba powyżej 50 osób czy coś, nie do końca wiem. Mając japońskie obywatelstwo, teoretycznie mogę polecieć do Japonii i spróbuję zrobić to właśnie w środę. Ale nigdy nie wiadomo, oglądałem dużo youtuberów japońskich, którym się po prostu nie udało wrócić nawet do kraju, więc dlatego moje nastawienia są takie, może się uda, może się nie uda. W każdym razie i tak na pewno spróbuję, więc z tego powodu zacząłem się ostatnio, powiedzmy, pakować, chociaż trochę zostawiam to na ostatnią chwilę, ale jest parę rzeczy, które na pewno warto przygotować wcześniej i którymi się już zająłem. Dlatego wpadłem na pomysł, że nagram dla was odcinek, jak się przygotować do wyjazdu do Japonii, a druga część tego filmiku będzie, jak się przygotować w obecnych czasach, czyli właśnie teraz. Prawdopodobnie to potrwa aż do jakiegoś sierpnia, z tego co tam czytałem na różnych stronach japońskich, że teraz jest ten okres próbny dla turystów, właśnie tych zorganizowanych, a później możliwe, że te wszystkie obostrzenia już będą totalnie poluzowane, właśnie mniej więcej od sierpnia. Na ten moment niestety jest parę ograniczeń, o których bardzo chętnie Wam opowiem. Pierwszą kwestią, jaką sugerowałbym się Wam zastanowić wcześniej, to pieniądze. W Japonii wiem, mimo że to jest jakiś rozwinięty technologicznie kraj, to i tak wszędzie płaci się gotówką. Może nie do końca wszędzie, wszędzie, że tylko gotówką, ale na pewno Japończycy preferują płatność gotówką. Jeśli na przykład rezerwujecie jakiś hotel wcześniej, no to wiadomo, że na przykład przez, nie wiem, booking.com czy cokolwiek, ta płatność internetowa wam się po prostu automatycznie pobierze z waszej karty na przykład i no to tutaj oczywiście gotówką nie będziecie nic płacić. Są teraz bardzo popularne takie tradycyjne hotele. Wygląda to tak, że jest po prostu jakiś dom, na przykład w centrum Kyoto, i właścicielem jest jakiś tam po prostu Japończyk, który sobie tam mieszkał i teraz wynajmuje pomieszczenia. Brzmi to trochę jak Airbnb, ale jest to bardziej kategoryzowane jako hotel, pod tym względem, że ten właściciel tam mieszka zawsze i wam na przykład robi śniadania, zależy w zasadzie od waszej usługi. To jest o tyle ciekawe, że każdy pokój jest, wiecie, po prostu bardzo tradycyjny japoński pokój, czyli tatami, śpi się może na futonie, nie ma w ogóle jakichś krzeseł takich wysokich, je się również na podłodze. I jeśli ktoś chce poznać japońską kulturę, to na pewno zastanowi się nad takimi hotelami chociaż na jedną czy dwie noce. I w takich miejscach nie zawsze płatność kartą jest możliwa. Może jak zarezerwujecie przez internet, to oczywiście wam się to pobierze, ale czasami są usługi dodatkowo płatne, jak na przykład będziecie chcieli właśnie coś zjeść i tak dalej, no to zdecydowanie tutaj gotówka będzie na pewno pewniejszym sposobem płatności. Ale oprócz tych miejsc, w Japonii jest tysiące różnych festiwali. Bardzo możliwe, że i wy traficie na jakiś festiwal. Ale nawet pomijając już festiwale, to wszystkie street foody w Tokio, w Osace nie przyjmują płatności kartą, tylko gotówką. Są przeróżne atrakcje, które również płaci się po prostu gotówką, czy to wejściach do muzeum i tak dalej, więc Żeby się nie stresować, sugerowałbym przygotować japońskie jeny, możliwe, że nawet jeszcze w Polsce. Na lotniskach te kursy są mocno średnie, więc osobiście wam raczej nie polecałbym wymieniać pieniędzy, czy to na lotnisku w zasadzie w Polsce, czy w Japonii. Wydaje mi się, że jeśli chce się dostać najlepszy kurs, to prawdopodobnie można po prostu posprawdzać różne kantory, jeszcze będąc w Polsce, zanim się wyleci. Druga rzecz do zastanowienia się to wtyczki do kontaktu. Wiem, że to jest jedna rzecz, która dość często zaskakuje turystów i w Japonii wtyczki są takie chyba typu A to się nazywa, to są takie same wtyczki, jak są na przykład w Stanach Zjednoczonych. I to jest coś, co również można się zaopatrzyć jeszcze zanim się poleci do Japonii. Oczywiście w Japonii na lotniskach, w sklepach różnych elektronicznych, a nawet nie tylko elektronicznych, można kupić te przejściówki, adaptery właśnie z europejskiej wtyczki na tą japońską. Jednak jeśli na przykład nie chcecie się tym dodatkowo martwić, albo nie chcecie się, wiecie, zastanawiać na miejscu, że musicie jeszcze to kupić, musicie jeszcze to, bo czasami może się ta lista naprawdę dość długa zrobić, że po przyjeździe do Japonii nagle jeszcze musicie zrobić 10 innych rzeczy. Jeśli nie chcecie tego mieć, no to możecie po prostu jeszcze będąc w Polsce zamówić na Amazonie czy na różnych stronkach, w zasadzie są takie po prostu zwykłe adaptery do tych japońskich wtyczek, kontaktów. Ale to nie jest jednak coś, co powinno was jakoś mocno stresować, tylko żebyście po prostu nie byli zaskoczeni, że na przykład słyszałem o takich przypadkach, że turyści przylecieli do Japonii, wszystko było w porządku, polecieli do swojego hotelu, nagle im telefon padł, patrzą i nie są w stanie naładować swojego telefonu. Jest wieczór na przykład, czy coś, taka sytuacja się zdarzy, no to może być takie coś, że jednak pasowałoby to trochę przemyśleć wcześniej, a przynajmniej fajnie by było o tym wiedzieć, że w Japonii są inne kontakty niż europejskie. Ale nie ma się czym zbytnio przejmować, ponieważ w każdym japońskim sklepie, prawdopodobnie nawet i w kombini, kupicie może nie tyle co przejściówki, to po prostu możecie kupić zwykłe ładowarki do telefonu. Trzecia rzecz to JR Pass. Być może o tym słyszeliście, jest to jakby taka karta, dzięki niej będziecie mogli podróżować po Japonii bardzo płynnie, używając wszystkich pociągów, tramwajów, autobusów. Działa to w bardzo prosty sposób, kupujecie taką kartę, zamawiacie, możecie ją odebrać na przykład na lotnisku, posługując się nią, macie wstęp, powiedzmy, wolny na wszystkie na przykład Shinkanseny. To jest super opcja, jeśli planujecie podróżować po całej Japonii. Na przykład przylatujecie do Tokio, spędzacie tam dzień i później, używając tej karty, jedziecie Shinkansenem do Osaki. Shinkanseny jadą oczywiście bardzo szybko, więc dosłownie w półtorej godzinki czy w 2 godzinki max jesteście z Tokio do Osaki. W Osace również podróżujecie, następnego dnia jedziecie do Fukuoki na przykład. Obojętnie. To jest właśnie pod tym względem fajne, że nawet jeszcze w jakichś miastach ten JR Pass również działa, więc nawet jeśli chcecie przejechać nawet autobusem parę przystanków, to również wam to powinno zadziałać. Więc zdecydowanie polecam to ludziom, którzy planują zwiedzić całą Japonię i Praktycznie codziennie być w innym mieście albo codziennie przynajmniej podróżować po całym mieście. Chociaż to już się wtedy nie do końca może opłacać. Właśnie jeśli chodzi o tą kwotę, to to jest zdecydowanie największy minus, ponieważ ta karta trochę kosztuje. Na tydzień ta karta kosztuje 1500 zł przynajmniej, a na 2 tygodnie prawie 2000 zł. Ja nigdy nie korzystałem z JR Pass, ponieważ jest to oferta tylko dla turystów i tylko dla obcokrajowców. Jednak zdecydowanie, jeśli nie planujecie codziennie zmieniać miasta, na przykład planujecie być 4 dni w Tokio, 4 dni w Osace i 3 dni jeszcze na przykład, nie wiem, na Hokkaido, raczej nie polecałbym wam kupić JR Pass, no ponieważ to jest, raczej wam się po prostu nie zwróci ta kwota. Jest wygodne to właśnie o tyle, że możecie używać tego do woli, ale jeśli wam na tym nie zależy i macie troszkę więcej czasu na podróże i niekoniecznie musicie używać Shinkansenów, ponieważ Shinkanseny są drogie, no to raczej bym wam to odradzał. Kolejna rzecz, którą warto przemyśleć wcześniej, to dezodoranty. Już kiedyś o tym wspominałem, nawet nagrałem kiedyś TikToka o tym, że w Japonii ciężko kupić dezodoranty i parę znawców, nawet tych takich właśnie, wiecie, polskich, nie wiem, czy to youtuberów, czy tiktokerów, którzy tam byli kiedyś w Japonii i chwilę mieszkali, wypowiadali się, że to jest bzdura, że ja szerzę jakieś stereotypy i tak dalej. No ale co wam mogę <laughs> powiedzieć? Trochę również wiem, jak jest w Japonii i no z doświadczenia wam po prostu powiem, że dezodoranty w Japonii jest kupić ciężko. Uwaga, tak, można kupić. Da się, w niektórych sklepach można znaleźć jeden czy dwa dezodoranty, ale ich skuteczność jest równa zeru. Używałem ich, nie polecam, ponieważ kompletnie nic to nie daje. Zawsze jak jestem na przykład na dłużej w Japonii, to proszę na przykład, żeby ktoś z Polski mi wysłał dezodoranty do Japonii, ponieważ po prostu ja na przykład czasami mam tak, że się pocę, a w Japonii jest super ciepło na przykład w lato, super parno i to wszystko działa na mnie tak, że czasami wyglądam w ten sposób. Z tego powodu polecam wam bym po prostu wziąć, spakować dezodoranty do walizki. Nie bierzcie do bagażu podręcznego, bo was nie wpuszczą z tym raczej, ale do walizki weźcie sobie z 1-2 dezodoranty. Następna bardzo ważna rzecz to internet. Kupowanie karty SIM w Japonii jest dość mocno utrudnione. Często podczas kupowania karty SIM zapytają was o wasz adres zamieszkania, o wasz numer konta bankowego i to oczywiście musi być numer konta bankowego japońskiego. I czasami kupując kartę SIM spędza się 2-3 godziny i nie zawsze udaje się to kupić. Dlatego osobiście polecałbym wam trochę bardziej alternatywny. Widziałem, że są różne karty SIM dla turystów. Być może jest to ciekawa opcja, ale również są na przykład takie przenośne Wi-Fi. Wygląda to tak i to jest po prostu Wi-Fi, które macie ze sobą wszędzie, nosicie i macie z tego powodu internet. Zazwyczaj jest to nielimitowany internet plus nielimitowana liczba urządzeń i zdecydowanie jest to tańsze niż kupowanie karty SIM. Karta SIM w Japonii sporo kosztuje, często się płaci ponad 200 zł miesięcznie za to, żeby po prostu mieć kartę SIM i mieć tam jakiś internet. A zamawiając właśnie takie Wi-Fi przeciętne, z tego co widziałem, ceny są tam mniej więcej 3 do 6 tysięcy jenów, czyli jakieś 100-150 zł.
na właśnie 2 tygodnie na przykład. Tych wypożyczalni Wi-Fi jest mnóstwo, większość z nich ma fajne oferty, na przykład takie, że zamawiacie jeszcze będąc tutaj w Polsce na konkretny termin, wpisujecie, na którą godzinę będziecie w Japonii, czyli o której ląduje wasz samolot i ten cały pocket Wi-Fi, jak to się nazywa, będzie już na was czekać na lotnisku. Po prostu przychodzicie do okienka, mówicie, że zamawialiście, oni wam dają i również z powrotem po prostu zostawiacie to przy tym okienku, jak będziecie wracać do Polski i tyle. Ostatnią rzeczą, jaką bym wam zasugerował, ponieważ podróż do Japonii nie jest wcale aż taka inna jak podróż do jakichś innych państw, więc podejrzewam, że i tak wiecie, jak podróżować i tak każdy robi to po swojemu. Jednak Japonia różni się pod tym względem, że w Japonii raczej mało kto mówi po angielsku. Z tego powodu sugerowałbym wam nauczyć się parę podstawowych zwrotów. Naprawdę nie trzeba dużo, żeby się mniej więcej dogadać, ale no sami wiecie, że czasami może być taki zgrzyt, czasami chcecie zapytać o coś kogoś, więc takie podstawowe zwroty, już pomijając fakt dzień dobry, dziękuję, przepraszam, czy na przykład przedstawianie się. Jak pójdziecie do baru, to może wam się przydać jakieś zwroty, wiecie, jak się przedstawić, jak się kogoś zapytać, na przykład kareshi maska, czyli czy masz chłopaka. To takie kwestie jak po prostu pytanie, co gdzie jest, na przykład może wam się przydać, albo po prostu jak zawołać kogoś o pomoc. To myślę, że na pewno może być pomocne przy podróży w Japonii. Teraz przechodzimy do drugiej części tego filmiku, czyli jak się przygotować w obecnych czasach. Oczywiście przepisy zmieniają się każdego dnia, ale teraz wygląda to w ten sposób. Polska jest krajem w tak zwanej strefie blue, jest chyba blue, yellow, red. Jeśli lecimy z Polski, to nie musimy mieć certyfikatu szczepień, chociaż tydzień, 2 tygodnie temu trzeba było mieć i specjalnie sobie to szczepienie ogarniałem, żeby mieć ten certyfikat, ale nieważne. Na ten moment nie trzeba mieć tego. Jedyną rzeczą, jaką trzeba mieć, to test z wynikiem negatywnym na COVID. 72 godziny przed opuszczeniem Polski musimy sobie zrobić właśnie ten test. Jednak to nie wszystko. Oczywiście wynik jest napisany w języku polskim, a my potrzebujemy japońskiego oficjalnego jakby takiego oświadczenia o tym wszystkim. Wygląda to w ten sposób. Jest to dostępne na stronie internetowej japońskiego rządu. Dzięki temu, że Polska jest brana pod uwagę jako to bezpieczne państwo oraz otrzymało się negatywny wynik, nie trzeba mieć żadnej kwarantanny czy izolacji domowej. Przygotowując się do tego wyjazdu, kupiłem mnóstwo sprzętów, tak jak mikrofony bezprzewodowe, kamerę, z której teraz nagrywam, 2 dyski twarde, różne statywy, gimbale, okablowanie całe, wszystko <laughs> naprawdę bardzo dużo miejsca mi zdecydowanie zajmie, ale dziękuję przede wszystkim moim patronom za wsparcie, to właśnie dzięki głównie wam ten mój wyjazd jest możliwy i obiecuję postarać się dotrzeć do Japonii i nagrać dla was ciekawe filmiki. Dziękuję również moim widzom, dziękuję za wasze bardzo pozytywne komentarze, dzięki którym naprawdę Mam ochotę nagrywać dla was jak najciekawsze filmiki i zdecydowanie gdyby nie taki pozytywny odbiór z waszej strony, to na pewno nie leciałbym do Japonii teraz i starał się nagrywać dla was jak najciekawsze filmiki, więc bardzo wam dziękuję. Jeśli macie jakieś ciekawe pomysły na filmiki, które chcielibyście, żebym nagrał w Japonii, dajcie koniecznie znać w komentarzach. Postaram się zrobić, co mogę. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.